Końca dobiegła przebudowa drogi w Łubnie. Nowy dywanik asfaltowy na długości blisko kilometra nie tylko podniósł komfort jazdy i bezpieczeństwo mieszkańców, ale poprawił także komunikację pomiędzy kilkoma miejscowościami. Zadanie zostało w całości zrealizowane ze środków budżetu miasta i gminy Piekoszów. Jeszcze do niedawna mocno zniszczona, a dziś w końcu w należytym stanie. Mowa o drodze w Łubnie, która nowy dywanik asfaltowy zyskała na długości blisko jednego kilometra.
Myślę, że poprawi ona stan bezpieczeństwa mieszkańców, jak również komfort.
Jak podkreśla burmistrz Zbigniew Piątek, droga w Łubnie to ważny pod względem komunikacyjnym odcinek drogowy dla tej części gminy.
Po pierwsze, inwestycja, która poprawia bezpieczeństwo użytkowników drogi, po drugie polepsza dostęp komunikacyjny dla, nie tylko dla miejscowości Łubno, ale również dla takich miejscowości jak Łosienek, jak Lasek, Jerzynów, gdzie jest to duży skrót dla tych miejscowości, żeby dojechać do Piekoszowa.
Przebudowa drogi w Łubnie kosztowała nieco ponad osiemset dziewięćdziesiąt jeden tysięcy złotych, a jej koszt w całości został pokryty z budżetu miasta i gminy Piekoszów. Jak mówi burmistrz Zbigniew Piątek, gmina stawia na rozwój infrastruktury drogowej od samego początku, a dzięki pozyskiwanym na ten cel milionowym dofinansowaniom inwestycje drogowe mogą być realizowane znacznie szybciej. Wiele z nich jest także realizowanych z własnego budżetu miasta i gminy Piekoszów. Tak było chociażby w przypadku przebudowy drogi w Łubnie. Była to droga niezwykle potrzebna i długo wyczekiwana przez mieszkańców. Teraz mogą oni nareszcie przemieszczać się tędy komfortowo i bezpiecznie.